W jakiejś grze jest przeżyć.
Z takim przerażeniem Nie, bo telefon był obok, a Marcinek nagle złapał tak, jeszcze był.
Ale Marcinek jeszcze był w telefonie, jeszcze tu w głowie miał. Jeszcze tutaj w głowie miał.
I kaloryfery czy grzeją?
A wiesz co, nawet nie mam, tak cały czas grzały. Natomiast jeżeli chcesz naprawdę zobaczyć, jak funkcjonuje się w gorących kaloryferach, to musisz wejść do małej komputerowej, gdzie po prostu nie można ich dotknąć. Wchodzisz i oblepia cię gorące powietrze. I się cały... Nie ma oczywiście tego regulatora, żeby wiesz, żeby zakręcić, a nie chcę kombinować z żadnym tym, wiesz, do zakręcania, tymi klapkowkami, a nuż coś przekręcę i co?
Tworzę mapę.
Woda się wyleje.
I woda się wyleje. Więc nic nie będę grzebać i dobrze. Do Agnieszki jedziecie na dłużej, czy tylko tak święta święta?
Nie. Tylko na święta, bo jeżeli możemy, bo pójdziemy razem, bo nie lecimy, tylko jedziemy samochodem.
Jedziecie.
Bo bilety, wiesz, tam za 400 euro od osoby, tak przy świętach zresztą nie ma, a nie wiedzieliśmy.
No, ale wiesz, jak żuk, wiesz, nie, dla niego to nie jest problem przejechanie samochodem, podjeżdżasz na autostradę i nie daj Bóg jakiegoś fatalnego zdarzenia, no to raz, dwa, nie? Bo ja na przykład nie lubię, jak Jurek gdzieś i nawet jak tutaj w nieznane miejsca jedziemy, to wiesz, ja sobie zdaję sprawę, że on nie jest takim bardzo wytrawnym kierowcą, ja w ogóle żadnym, tylko się, wiesz, mądrze, więc ja to wolę jak autobus zawiozą nas.
Wiesz, jak Piotr, to Piotr go zmieni.
No ja tutaj, jak wiesz, uważam, że zawsze powinna być dwójka kierowców, zawsze, bo nigdy nie przewidzisz, co może się stać.
No.
A jedna osoba to jest, chociaż wiesz, mój zięć jak kiedyś jechał kawał drogi, to powiedział, że on nikomu nie wierzy, z nikim się nie zmieni. Mój siostrzeniec jak wracali skądś tam, już nie pamiętam, z jakiejś tam, wiesz, Macedonii czy innej, mówi, że też tyle godzin i pod koniec już naprawdę stał, ale mówi, że tak nie miał zaufania do tego swojego kolegi zmiennika, że stwierdził, że on nawet jak mu się, wiesz, oczy zamykają, to się czuje bezpiecznie.
Ja się kiedyś strasznie bałam, a teraz jakoś mniej, nie wiem dlaczego. Jak <clears throat> to zaczęliśmy jeździć, ja sobie właśnie w momentach jakiejś przerwy toalety, jak ja stanęłam i zobaczyłam, jak to wygląda na autostradzie, jak wszyscy pędzą, a nie możesz właściwie zwolnić, żeby nie blokować, to byłam przerażona.
No. No.
Od tego momentu zaczęłam się bać, a teraz ostatnio,
Ula, ale jak masz dobry samochód, jedziesz 150 na godzinę, to w ogóle tego nie czujesz.
no ale nigdy nie wiesz. Nie, my zawsze jeździliśmy 120, bo
No, no. W ogóle nie czujesz tej prędkości, nie czujesz.
tak, no setką albo 120, dlatego że tak.
No. 120 to nawet po naszych drogach możesz jechać i właściwie wiesz, spokojnie.
I diesel, ona była taki półautomat, jak się nastawiło, nie musiałaś wtedy, i on z tą, to się jakoś tam nazywa tempomat czy coś.
No, no, no. Jechał.
I on z taką prędkością jechał i wtedy też najmniej benzyny zjadł.
No, no tak, oczywiście. Oczywiście, że tak.
No ale nigdy nie wiadomo, co na drodze się może wydarzyć.
No nigdy nie wiadomo, no właśnie, nigdy nie każdy wiesz, no myśli, że wróci szczęśliwie i tak jest, no ale no bywają takie nieprzewidziane zdarzenia.
No.
Chcemy jechać, więc no, wiesz, jedziesz cały dzień, męczące, to nie można jechać na 2 dni,
Nie widać. Kurde, bo się
Kopniak.
Nie, no oczywiście, no oczywiście.
więc no chociaż na 4. Także chcemy jechać w czwartek, a wrócić we wtorek.
Ja cię mocno.
No to akurat, to akurat.
Żeby nie
Tam spokojnie dojedziecie, żeby odpocząć, a po świętach odetchniecie jeszcze i spokojnie powrócicie do domu.
No, tam na to, żeby tylko pogoda była ładna, no to by było cudnie, nie?
No, no, mam nadzieję.
A jakby cały czas padało, to tam szalejemy.
Tak. Nie, nie może tak być. Nie będzie padało, będzie piękna pogoda.
Piotr nie za bardzo mu się powiedział, że no jak w domu jest najfajniej w święta, ale mi się wydaje, że on chodzi na tą ekstremalną grupę krzyżową, że on pewnie może z tego powodu nie chce.
Zmęczony tym. Moja Agata była 2 tygodnie temu, czy tydzień temu, nie wiem, czy ci mówiłam, była w Szklarskiej Porębie, gdzie śniegu jest, no, na szlakach po kolana.
Mówiłaś.
A jedno psa.
Więc wiesz, gdzie ma być śnieg, to jest śnieg, gdzie ma być ciepło, jest ciepło, nic się nie przejmuj, będzie
Tak.
Jedno.
piękne słoneczko.
No,
Kurde.
Będzie.
ale wiesz, w Luksemburgu różnie, bo to jednak górzysty teren, więc
To się poduszką.
Może akurat.
to ta pogoda tam często bywa deszczowa.
Jedna.
Ale zobacz, u nas było tak długo zimno i te wszystkie roślinki, drzewa, krzewy, ledwo coś tam im wykukiwało.
Ja mam tarczę. Zabierzę. Ja zabieram dwa.
Zobacz, po 2 dniach słonka wszystko
Walka babuty.
Niesamowite.
rozkwitło, pozieleniało, pożółkło, będzie pięknie.
No ja się boję, że jeszcze wiesz, żeby nie było jeszcze śniegu.
Da, Marysia pytała mnie, co z tym kwiatkiem, który od niej dostaliśmy, bo mój niestety zdechł.
Ty, ja to ja mogę ci podłogę przyjechać.
Tak pięknie rósł.
A wzięłaś go do domu?
Nie, nie wzięłam go do domu.
No. Więc on u mnie rósł pięknie, ale ty mówiłaś, że w pewnym momencie ci zachorował. Tak.
Tak, tak, i koniec.
No.
I koniec.
A mój do końca się świetnie trzymał i miał bardzo piękne kwiaty. No i postanowiliśmy go przetrzymać. I prawie całą zimę przetrzymał i potem moim zdaniem Marek go niepotrzebnie wystawił i był chyba jakiś taki zimniejsza noc i schował go. No teraz jest z powrotem w domu, jest stawiany, wystawiany, ale tak jakby zaczął ci się wbijać, więc może będzie żył.
No, no, no. No może. Nie, mój po prostu, wiesz, ten słodziszek, czy słodyszek, czy słodziajaszek, jak mu tam. W każdym razie zalęgło się, koniec, żółkło, a tak pięknie kwitł, tak pięknie rósł. Nawet wysłałam Marysi zdjęcie, żeby jej było przyjemnie.
No,
Koniec.
pokażę jej, bo też mam zdjęcia z sierpnia, jak rósł.
Ja teraz muszę Ci powiedzieć, że jak kupuję kwiaty, to nawet ich nie wsadzam, tylko je układam w skrzyneczkach z pewną, koniec, przekwitną, fiu do śmietnika i kupuję następne.
I potem,
No nie trzymają się i koniec, nie trzymają się.
tak, bo one są, na przykład o tym kwiatku, to się nazywa Sandevilla, to czytałam, że Jak się kupuje, to one mają celowo zahamowany na pierwszy rok, zahamowany wzrost
Poczekaj, przepraszam, że tak głośno, bo mama rozmawiają. No,
Aha, aha, aha.
pędów. Tak, dlatego, że te pędy bardzo rosną szybko. I w związku z tym, ponieważ to działa tylko tam gdzieś do roku, to jak przytrzymasz i masz na następny rok, to te pędy rosną już potem jak szalone.
Rozumiem, rozumiem.
Tak.
Rozumiem. Nie, no mój nie to, że bierze, tam jest ten słodyszek do po prostu zera.
Nie wiedziałam, że tak
A ten, tak, jakoś tak słodyszek, słodziaczek, coś, ale w każdym razie, no bo faktycznie jak wkładasz ręce, to tak jakby ktoś cukrem polał. I dlatego się tak nazywa, z tego powodu. A teraz właśnie bratki. To są prześliczne bratki i bratki też ułożone w koszyczku i sobie ładnie rosną i będą do kosza.
Ja mój też. Te pachnące cudne, pachną.
Koniec.